Pero Dios nuestro Señor nos envió a Milagros.
Natychmiast pojechała do banku.
Fue al banco de inmediato, sin esperar a que le pidiéramos, y trajo la plata.
Nawet nie musieliśmy jej o to prosić. Tylko dzięki niej mogliśmy cię odzyskać.
Gracias a ella logramos pagar.
De verdad.
Nie ma o czym mówić.
Carlos hablaba con su banco en Australia.
Carlos dzwonił do swojego banku w Australii.
José Antonio estaba tratando de conseguir el dinero y yo podía disponer de esta cantidad en efectivo de inmediato.
José Antonio zastanawiał się, jak zdobyć pieniądze, a ja na szczęście mogłam dysponować gotówką.
De verdad, no fue nada.
Nic wielkiego nie zrobiłam.
Yo decía de dónde habían sacado $20,000.
Zastanawiałam się, skąd wzięliście 20 tysięcy dolarów.
Le dije al tipo que se había equivocado.
Powiedziałam temu typowi, że nie mamy pieniędzy.
Mi familia no tenía dinero.
Dios mío, lo habrán atrapado.
Mam nadzieję, że go złapali.
Ojalá todos estén.
Oby nikomu nic się nie stało.
El padre de Macarena no simpatiza mucho con la policía, ¿no?
Ojciec Makareny nie lubi policji. Ten facet mu groził.
Él explicó que el ladrón lo amenazó.
Wasza interwencja mogła skomplikować sprawę.
Mire, la intervención de la policía podría complicar el rescate. No, yo entiendo su temor, pero por eso suceden pues los secuestros al paso.
Rozumiem, ale właśnie na tym żerują porywacze.
Ahora lo importante es sentar la denuncia.
Najważniejsze teraz, żeby złożyć oskarżenie. To wystarczy, żeby wsadzić go za kratki?
¿Lo va a detener? Con esa denuncia va preso. Por supuesto.
W zupełności.
Ustedes pueden ser testigos, me imagino que quieren colaborar, ¿verdad?
Mam nadzieję, że będziecie świadkami.
Claro que sí.
Naturalnie.
¿Y usted, doctor Wilson?
A pan, panie Wilson?
Por supuesto.
Jestem do dyspozycji.
Cuente conmigo.
Lucía, tu amiga Rosy me quiere violar.
Rossi chce mnie zgwałcić.
¿Y tú no quieres?
A ty?
¡No!
Działa mi na nerwy.
Te he dicho, me pone demasiado nerviosa, está demasiado ansiosa.
Jest nachalna.
Ay, peor está Juanito.
Nie bardziej niż Juanito.
Ahora resulta que se ha enamorado de mí.
Twierdzi, że się we mnie zakochał.
Eso me dijo Rosy.
Wiem od Rossi. A ty?
No, yo no.
Nie mam głowy, żeby się nad tym zastanawiać.
La verdad es que en este momento no tengo cabeza para pensar en esas cosas.
De verdad que Martín no te interesa.
Naprawdę Martin już cię nie interesuje?
No, Sebastián, no me hables de él.
Nie chcę więcej o nim słyszeć.
Yo ya no pienso en él y no quiero saber nada.
On już dla mnie nie istnieje.
Él ya murió para mí.
Ay, Dios mío, menos mal que llegaron.
Dzięki Bogu, że już jesteście.
¿Lo agarraron?
Złapaliście go?
No.
Udało mu się uciec.
Pero ya lo hemos identificado.
Ale rozpoznaliśmy go. To Leoncio Peña.
Se trata de Leoncio Peña.
¿Leoncio Peña?
Ten sam, który miał być kierowcą pani Lukrecji.
El mismo que conoce a el que iba a ser chofer en la casa de la señora Lucrecia.
¿Y usted cree que Lucrecia está involucrada en todo esto, mayor?
Myśli pan, że ona jest w to zamieszana?
Es posible.
Możliwe.
Pero no sé, yo entiendo que Lucrecia no tenga dinero, pero de ahí a involucrar a un secuestro para obtener $20,000.
Rozumiem, że jest bez pieniędzy, ale żeby organizować porwanie za 20 tysięcy dolarów?
Además, mi tía sabe que puede disponer del dinero que dejó mi papá.
Dlaczego miałaby to robić? Ciocia wie, że może korzystać z pieniędzy, które zostawił mi
¿Por qué iba a hacer algo?
No, y además, Lucrecia necesita más de $20,000 para poder solucionar sus problemas.
tata. Poza tym potrzebuje znacznie więcej, żeby rozwiązać swoje problemy.
Ay, no entiendo nada.
Nic z tego nie rozumiem. To wszystko jest bardzo dziwne.
Y tiene razón, señora. Esto es bastante extraño.
Ale teraz najważniejsze, żeby pojechali państwo ze mną na komisariat złożyć oskarżenie.
Ahora, lo importante es que los padres me acompañen a la comisaría para sentar la denuncia.
¿Comisaría?
Komisariat?
¿Denuncia?
Oskarżenie?
No, no, nada.
O nie, panie inspektorze, nic z tego.
Nada de denuncias.
No entiendo cómo puedes cambiar de un día para otro.
Podkochałaś się z dnia na dzień?
Hasta ayer te morías por Martín, querías hasta romperte la pierna por él.
Jeszcze wczoraj chciałaś złamać nogę, żeby zwrócić jego uwagę.
Ya basta, Sebastián. Te he dicho que no quiero hablar de él, es en serio.
Powiedziałam, że nie chcę rozmawiać na jego temat.
¿Qué vamos a hacer con Juanito y Rosy?
Co robimy z Juanitem i Rossi?
Yo no quiero estar a solas con Rosy.
Nie chcę być z nią sam na sam.
Ya sé. Escúchame, vamos a decirles con cualquier cuento que vamos a la sala y no nos separamos, ¿ok?
Ściągniemy ich do salonu i nie damy się rozłączyć.
Tú vas por Juanito y yo voy por Rosy.
Idź po Juanita, a ja sprowadzę Rossi.
No, aguanta, aguanta, aguanta.
Consuelo tiene razón, mayor.
Consuelo ma rację. Lepiej dać temu spokój.
Preferimos abstenernos.
Carlos, si no sientan la denuncia, la policía no va a poder acusarlo legalmente.
Bez waszego oświadczenia policja nie będzie mogła nic zrobić.
No sé, Pablo, no sé, mira.
Sam nie wiem.
Pero lo que creo es que ya hemos tenido suficiente tensión como para agregar una más, ¿no te parece?
Już i tak kosztowało nas to sporo nerwów. Po co nam dodatkowy stres?
Es peligroso.
To niebezpieczny typ.
Yo no quiero acusar a ese hombre.
Jak się dowie, że go oskarżyliśmy, będzie chciał się na nas zemścić.
Si se entera que lo denunciamos, cuando lo dejen libre o se escape, es capaz de venir a vengarse.
Nie ma mowy.
No, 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 ni hablar. ¿Tú qué dices, Blanca?
Jak uważasz, Blanco?
Yo lo denunciaría.
Uważam, że należy złożyć oskarżenie.
Un delincuente así debe estar preso, creo.
On powinien trafić do więzienia.
Son ustedes quienes deben tomar la decisión.
Ale sami musicie zdecydować.
No, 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 yo no quiero ir a la comisaría.
Nie chcę jechać na komisariat.
Tengo miedo, pienso en ese hombre.
Boję się tego typa.
Ya, hijita, ya.
Spokojnie, córeczko.
Sí, dame lo que quieras.
Dasz ile możesz.
Ya hice un poco de caja, pero algo más no me vendría mal.
Zdobyłem trochę szmalu, ale więcej nie zaszkodzi. Użyłeś go do kradzieży czy czegoś poważniejszego?
Oye, ¿lo has usado para un robo o para algo grande? ¿Qué va, muchacho? Un secuestro al paso.
Drobne uprowadzenie.
<laughs> Seguramente el taxista hizo la denuncia ya.
Taksiarz na pewno był już na policji.
Te doy 500.
Dam ci 5 stówek.
No, pues viejo, yo pensaba 1000.
Myślałem, że 1000. No dobra, dawaj.
Ya, venga. Oye,
Będziesz liczył?
confío en ti.
Wierzę na słowo.
Bien.
Es muy importante que insistas con el tema de la locura.
Mów stale o szaleństwie.
A medida que esto avance, la familia va a evitar que ella asista a tus sesiones.
Z czasem rodzina zabroni jej do ciebie przychodzić.
Bueno, pero en ese caso yo ya no podré obligarla.
Nie mogę jej do niczego zmusić.
Por eso, tienes que ganarte toda su confianza ahora, que todavía está lúcida.
Dlatego musisz zdobyć jej zaufanie, dopóki myśli logicznie.
La parte más difícil va a ser el primer contacto.
Najtrudniejszy będzie pierwszy etap. Musimy ją przekonać, że syn się pokazał i że z nim rozmawia.
Porque debemos hacerla sentir que efectivamente su hijo está ahí, hablando con ella.
Ale jak to zrobimy?
¿Y cómo haríamos? ¿Quiere que hable como hombre?
Mam udawać mężczyznę?
Bueno, eso se verá ya cuando llegue el momento.
Pomyślimy w odpowiednim czasie.
Ahora, preocúpate de la segunda sesión.
Na razie zajmij się kolejnym spotkaniem.
Léela y haremos el ensayo aquí mismo.
Przeczytaj to i zrobimy próbę.
No quiero improvisaciones de ningún tipo, ¿eh?
Nie chcę żadnej improwizacji.
Ustedes están en su derecho.
Macie prawo odmówić.
Si no quieren denunciar el secuestro, yo no los puedo obligar.
Nie mogę was do niczego zmusić.
Le agradezco mucho lo que ha hecho por nosotros, mayor.
Jesteśmy wdzięczni za to, co pan dla nas zrobił.
Y le pido disculpas, sinceramente se lo digo.
Proszę nie mieć nam tego za złe.
Pero también sé que tarde o temprano usted atrapará a ese delincuente.
Jestem przekonany, że uda się panu go złapać.
En eso estoy.
Miejmy nadzieję.
Me despido de todos.
Do widzenia.
Nosotros también ya nos vamos, ¿verdad, Milagros?
My już też wychodzimy.
Sí. No sé si todavía tendrán ánimo para comida.
Nie wiem, czy po tym wszystkim mają państwo jeszcze ochotę na przyjęcia.
Ay, cierto, hija, lo había olvidado.
Zupełnie zapomniałem.
Milagros y José Antonio van a celebrar su compromiso con una comida.
Milagros i José Antonio chcą uczcić swoje zaręczyny.
Por supuesto, Milagros.
Oczywiście, że będziemy.
Ahí estaremos, ¿eh? Bueno, será también una manera de celebrar el final de esta pesadilla.
To również okazja, żeby uczcić zakończenie tego koszmaru.
¿Mm?
También quisiera invitarlo usted a almorzar y al señor del Águila.
Chciałabym również zaprosić pana i pana del Aguila.
Encantado, ahí está.
Będziemy z przyjemnością.
¿Y yo?
A ja?
¿Porque soy cura quedo fuera?
Ksiądz też jada kolację.
<laughs> Por supuesto que no.
Oczywiście.
Me encantaría que viniera.
Miło mi będzie gościć ojca.
Nada de padre. Para ti soy Pablo.
Żaden ojciec, jestem Pablo.
Bueno, Pablo, me encantaría que vinieras.
Serdecznie zapraszam.
Sé cuánto te quiere José Antonio.
José Antonio opowiadał mi o tobie.
Y aunque recién te conozco, estoy segura que vas a ser como un hermano para mí.
Jestem pewna, że my też się zaprzyjaźnimy.
Le acusarán de loca.
Zrobią z pani wariatkę.
Querrán internarla en un centro de enfermos mentales.
Będą chcieli umieścić w zakładzie dla obłąkanych, ale nie wolno się pani wycofać.
Tiene que persistir. Marcos está acá mismo, muy cerca.
Marcos jest tutaj, blisko pani.
Pero tenemos que vencer muchos obstáculos.
Musimy jednak pokonać wiele przeszkód. Pani syn potrzebuje pomocy.
Su hijo la necesita. Quiere reunirse con usted.
Szuka kontaktu.
¿Quiere empujarla al suicidio?
Czy pani chce ją popchnąć do samobójstwa?
¿Usted está preparando todo esto para conseguir que Lucrecia de la Torre se suicide?
Chce pani, żeby Lucrecia de la Torre odebrała sobie życie?
Lo que quiero conseguir con esto no le incumbe a usted.
To już nie twoja sprawa.
Siempre y cuando no afecte mi trabajo, señora.
Ale dotyczy mojej pracy. Nie chcę żadnych problemów.
Yo no quiero verme envuelta en ninguna denuncia. La familia me puede acusar de haberla inducido al suicidio.
Jej rodzina może mnie oskarżyć o nakłanianie do samobójstwa.
Dios no lo quiera, por Dios.
Chryste, panie.
No, eso no va a ocurrir.
Nic podobnego.
Usted no es más que una intermediaria entre Lucrecia y yo.
Pani jest tylko pośredniczką między Lukrecją a mną.
Bueno, creo que es todo.
To na razie wszystko. Tu jest mała zaliczka.
Acá tiene un pequeño adelanto. ¿Para cuándo han concertado la siguiente sesión?
Na kiedy się z nią umówiłaś?
Me dijo que me llamaría.
Powiedziała, że do mnie zadzwoni.
Parece que esta comunicación le demanda mucho esfuerzo y concentración.
Takie nawiązanie kontaktu wymaga dużego wysiłku i koncentracji.
Pensé que ibas a salir contenta, que la sesión te haría bien.
Myślałam, że ten seans podniesie cię na duchu.
No puedo estar contenta sabiendo que mi hijo...
Jak mogę być zadowolona, wiedząc, że mój syn cierpi?
Mira, confío mucho en Chela.
Mam do niej zaufanie.
A mí me ha ayudado mucho con mi problema, pero
Mnie osobiście bardzo pomogła. Jednak to opowiadanie o cierpieniach syna w sytuacji, kiedy nic nie możesz dla niego zrobić,
decirte que tu hijo sufre sabiendo que no puedes hacer nada, realmente eso no te ayuda, al contrario.
Claro que puedo.
mylisz się.
Ella me dirá qué hacer.
Ona mi powie, co mogę zrobić.
El estar con Marcos en el cementerio me hizo mucho bien.
Rozmowa z Marcosem na cmentarzu bardzo mi pomogła.
Mucho bien.
¿Dónde está Lucía y Sebastián?
Gdzie Lucia i Sebastian mieli tu przyjść?
Me dijeron que iban a venir. Me ordenaron que les sirva refresco.
Prosili, żeby podać coś zimnego.
Ya vendrán.
Zaraz przyjdą.
¿Te das cuenta? Estamos como unos idiotas.
Siedzimy tu jak para idiotów.
Lucía me dijo que bajara y Sebastián ¡pum!
Lucia kazała mi zejść, Sebastian zniknął.
Desapareció.
Avisarme que bajara.
Wygląda na to, że bawią się z nami w chowanego.
¿Qué nos pasa?
O co im chodzi? Zawsze się z nich nabijaliśmy, a teraz okazuje się, że to oni robią nas w konia.
Si no existiéramos.
Y ni siquiera Antes por lo menos eran los más ricos del Perú y ahora no tienen ni el yate.
Do tego są bez grosza. Kiedyś przynajmniej byli największymi bogaczami w Peru, a teraz nie mają nawet jachtu.
Como dicen, la vida da muchas vueltas.
Raz na wozie, raz pod wozem.
Y ahora ya te ves viejo.
Jacht należy do naszego staruszka.
Ay,
No, nareszcie.
Lucía, ¿dónde te metiste?
Gdzie byłaś?
Pensé que no querías verme.
Jeszcze pomyślę, że mnie unikasz.
No es eso, lo que pasa es que no sé qué decirte.
Nie. Problem w tym, że nie wiem, co powiedzieć.
Nada, ven.
Nic nie mów.
Siéntate conmigo y conversemos. O quieres salir.
Usiądź obok mnie, pogadamy. A może pójdziemy do kina?
Podemos ir al cine y tú escoges la película, ¿ah?
Sí.
No, no, mejor nos quedamos conversando acá tranquilos.
Lepiej zostańmy w domu.
Y tomando gaseosa.
Popijając oranżatkę. Ale kanał.
¿A dónde fuiste?
Gdzie byłaś?